Hej, witajcie. Niedzielny Ultras. <laughs> Mało aktywny ostatnio, jeżeli chodzi o wideo. Nie całkowicie jeszcze nieaktywny, jeżeli chodzi o treningi, ale jest, bardzo czuję mocno ten brak takiego... E, uwielbiam to miejsce. E, ten brak takiego celu, przerywnika, resetu w, w procesie treningowym, jakim są zawody. Super, no zacząłem się nagrywać, jeszcze traktora mi tutaj trzeba teraz, nie? <laughs> O matko i córko. Przepraszam, ale pewnych rzeczy się nie przewidzi. Poczekajmy chwilkę. Pozdrawiamy. Wow, jeszcze nawóz wiezie. Fantastycznie. Mm. Mm. <laughs> O czym to ja mówiłem? <laughs> E, no brak, brak startów. E, daje się w kość, jeżeli chodzi o, o planowanie i zarządzanie procesem, bo nie da się trenować bez końca. E, I zawsze jak gdyby musi być, będę to podkreślał, jakiś malutki e, cel tak naprawdę w tym, co robimy, chociaż odrobinkę, żeby sobie jakiś wyznaczyć punkt startu i punkt zatrzymania się, żeby zweryfikować całe to, co się działo pomiędzy tymi dwoma punktami. Obojętnie, czy to ma trwać miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące, ale jeżeli teraz jak gdyby w perspektywie mam treningi aż do marca tak naprawdę, bo nie wiem, czy maraton jurajski się wydarzy, który w grudniu ostatnio był w zeszłym roku, gdzie była okazja, żeby ostatni raz maraton przebiec w dwa tysiące dziewiętnastym. Jeżeli się wydarzy, na pewno będę chciał pobiec. No i tak naprawdę nie ma takiego tego punktu zwrotnego, więc trochę walczę z to, tą motywacją. To znaczy ona jest, te plany w głowie cały czas się przewijają, wierzcie mi. I pomysły na to, jak te treningi urozmaicać. Dokupuję sprzętu troszkę do takiego działania stacjonarnego. E, więc e, natomiast bieganie bardzo dobrze zacząłem wrzesień. Teraz kurde, zrobiłem sobie od zeszłego weekendu trochę przerwy. Tak docisnąłem intensywnie dni, trochę się zregenerowałem, ale też praca i rodzina zrobiła swoje. No i dzisiaj biegnę pierwszy raz, jutro chciałbym, dzisiaj jest sobota oczywiście, jutro chciałbym znowu polecieć w niedzielę zrobić typowe długie wybieganie. E, może poszukam innej trasy na lotnisku w Rudnikach, chciałbym się przebiec. Zabiorę ze sobą kamerkę, wtedy nagrałbym jakiś materiał z tego, byłoby na co popatrzeć. Zresztą pokazuje mi, że ode mnie jest jakieś dziesięć kilometrów, czyli w dwie strony to już jest dwadzieścia. To już jest jakiś bieg, to już, to już można sobie troszkę nóżkami poprzebierać. E, no a co, teraz mam póki co sześć i pół na liczniku. A, no i liczę, że jeszcze z pięć, sześć może wpadnie, bo zbliżam się do skarp nad Wartą, e, to znaczy tam za Przeprośną Górką. Ale wracając jeszcze, słuchajcie, Każdy musi, wydaje mi się, tak jak powiedziałem, jestem pewien, wydaje mi się, no <laughs> jak zwał, tak zwał, to moje zdanie znowu na sam koniec dnia, więc mogę być pewien, mogę mieć swoje zdanie w tym temacie, może mi się wydawać. Cele jakieś do osiągnięcia, jeżeli chodzi o bieganie, że chcę zacząć biegać troszkę dalej, że chcę biegać troszkę szybciej, że chcę, nie wiem, osiągnąć troszkę niższe tętno. To są naprawdę maluteńkie rzeczy czasami, ale one nadają sens temu naszemu żmudnemu takiemu powtarzaniu tego wszystkiego, co, co się dzieje dookoła nas, jeżeli chodzi o nasze treningi biegowe. Bo jest cholernie ciężko o motywację, szczególnie, że teraz u mnie dwa razy w tym tygodniu wstawałem piąta czterdzieści i odbijałem się od ściany. Nie, dzisiaj nie pobiegam. I kurde, to było takie pomieszanie właśnie tego frustracji, ale też przede wszystkim tego, że z dwa stopnie ciepła było. I nie byłem gotowy, żeby się zmierzyć jeszcze z tą pogodą. A popołudnia mi troszkę wylatywały i niestety tak to się wszystko zebrało. Mam nadzieję, że u was z treningami troszkę lepiej i że jakoś to idzie. A no i co no? Pozostaje tylko życzyć sobie i wam udanej jesieni, planów treningowych. Ja zresztą odgrażam się, ale ten filmik oczywiście powstanie, jak tylko te wszystkie plany zazębią się, rozpiszą się. No i będę się mógł nimi troszkę pochwalić i przedyskutować tak na głos przed, przed sobą i przed kamerą, żeby dać sobie po prostu jakieś wyzwanie na jesień. A póki co tyle. Jeszcze zielono, jeszcze cieplutko, dwadzieścia stopni, jeszcze można troszkę pobiegać. Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Hej!